No, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście z gry na Robloxie, jaką jest Farming and Friends. Ja jestem Bartek i zapraszam was, proszę państwa, do kolejnego odcinka z najlepszego symulatora gospodarstwa, jakim jest aktualnie na Robloxie dostępny. I proszę państwa, po dość długiej przerwie postanowiłem, że sobie na chwilę do tego trybu powrócę. Na jaką chwilę zobaczymy na dobrą sprawę w następnych odcineczkach, czy będzie mi się ogólnie chciało grać, czy nie. Ale w dzisiejszym odcineczku postanowiłem sobie, że nie było mnie tutaj dość dawno, więc na pewno tutaj jest straszny bałagan, jeżeli chodzi właśnie o zwierzęta, zaniedbanie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego dzisiaj w takim totalnie luźnym odcinku postanowiłem, że właśnie przywrócę swojemu gospodarstwu jego dawny blask, czyli będziemy, proszę Państwa, dzisiaj się właśnie naszym gospodarstwem zajmować. I taki sobie właśnie, proszę Państwa, odcineczek dzisiaj wykonamy. Także jeżeli taki pomysł na odcinek Wam się spodoba, to oczywiście przypominam wszystkim, że możecie zostawiać śmiało łapki w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka, by być na bieżąco z materiałami. A ja w takim razie nie przedłużam i zaczynamy naszą zabawę. Oprócz oczywiście tego, że będziemy musieli sobie przywrócić nasze gospodarstwo do jego dawnego blasku, to jeszcze poczytamy sobie wasze komentarze, bo również właśnie pod poprzednim odcineczkiem z farminga zostawiliście kilka komentarzy, dlatego właśnie również tym się na tym odcineczku zajmiemy. Dobra, także pierwszą rzeczą, jaką chciałem zrobić w dzisiejszym odcinku, jest to zajmienie się kurkami. Zajmiemy się właśnie kurkami, które, no nie powiem, dość srogo nabrudziły. Także trzeba właśnie się tym, proszę Państwa, już zająć. Więc na początku na pewno kurnik trzeba będzie wyczyścić. Damy też kurkom nieco jedzenia. I już widzę, że będę musiał chyba również kupić im kolejną paszę, bo już ta się kończy, którą aktualnie właśnie w tym momencie posiadam. Niestety, ale te kury to zjadają maksymalnie sporą ilość tego wszystkiego, nie? Także trzeba będzie naprawdę tutaj zainwestować w sumie zastanawiałem się, czy może nie zainwestować sobie już jakąś paletę na to jedzenie, żeby po prostu tego więcej pomieścić, bo tak latając tej we to nie jest ogólnie fajna sprawa. Także może również w tym odcineczku właśnie sobie zainwestujemy w taką paletę z mnóstwem ilości jedzenia dla zwierząt. To naprawdę by ułatwiło mi robotę. Także okej, teraz proszę Państwa jeszcze dokarmimy sobie krówki. Będzie trzeba chyba je wydoić również, jak widzę, bo są już napełnione świeżym mleczkiem. Także też tym za chwilkę się zajmiemy.
Ale najpierw jedna rzecz, czyli właśnie tutaj dokarmianie naszych uroczych zwierzątek, a potem krówki, nie? Dalej się zastanawiam, proszę Państwa, gdzie mi pies zniknął, bo już od kilku odcinków tego psa totalnie nie widzę. Ciekawe, nie? A ten piesek by się przydał chociażby do tego, żeby większą ilość krówek właśnie do zagrody tej wysyłać. Bo w tym momencie mogę bez psa tylko 4 krówki zagonić, co jest małą ilością i trzeba troszeczkę tutaj poklikać na pewno, żeby wszystkie krówki tutaj, żeby wszystkimi krówkami się tutaj zająć, nie? No niestety. Jakoś musimy sobie, proszę Państwa, z tym poradzić. Okej, także pierwszym komentarzem jest to komentarz od Mateusz XEK. Nie wiem totalnie, jak się twój nick pisze, który napisał mi: zagraj Farmstead. Czyli rozumiem, że to jest ogólnie taki klon farminga, tak? Może zagram, zobaczymy, nie? Jeżeli się skończy ten trybik, to też może taka sytuacja sobie nadejść. Kuba 20.2 napisał mi taki komentarz. Ja zacząłem grać na tym trybie dawno później nie grałem, bo mi się znudził, bo miałem wtedy wszystko ulepszone. Wróciłem, jak wyświetlił mi się twój film. Aktualnie mam ziemniaki, mleko czekoladowe i fabrykę pizzy. Czyli już taki, można powiedzieć, że porządne gospodarstwo właśnie tutaj sobie urządziłeś, Kuba. Także fajnie, fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, także na razie segment komentarzy sobie zostawimy na później. Teraz zajmiemy się jeszcze krówkami na szybko. I za chwilkę sobie, proszę Państwa, do tego wszystkiego będziemy wracać, nie? Na spokojnie, na spokojnie. Okej. Cyk. No, mogę cię tutaj uwolnić? Mogę, dobra. Okej, krówki mamy prawie załatwione. Jeszcze nie zauważyłem dwóch, których trzeba się zająć. Okej, krówki załatwione w takim razie. I teraz co? Teraz może w sumie jak już zacząłem z tym jedzeniem, to może tym się w sumie zajmiemy aktualnie. Bo naprawdę tego brakuje, powiedzmy. Także może polecę po jedzenie, a potem sobie sprzedamy jakieś marcheweczki na przykład, które już dość długo na dobrą sprawę tutaj na mojej farmie są i oczekują, że je w końcu sprzedam. No to się w sumie może nawet udać. Ok, teraz tylko pytanie, gdzie mam samochód? Czy on znowu jest tutaj w... Tak, dokładnie tak. Pojawienie się.
Którym chcę... A ja nie chcę na tym. Ja chcę, żeby się pokazał na ulicy mój samochodzik. Czemu się nie chcesz pojawić? Okej, także co tam jeszcze napisaliście? Ja zacząłem 3 dni temu i mam miód i płatki, ser, pizzę, kakao, ciasta, wszystkie zwierzęta i tak dalej, bo dostałem od randoma 200 milionów. A to w sumie nie jestem tego fanem, szczerze powiedziawszy. Nie jestem fanem tego, że na start macie już praktycznie wszystko, tylko ja ogólnie lubię sobie grindować tego typu rzeczy i sam jakby je zdobywać. Więc tak, no słabo troszkę, nie? Bo to jest takie też psucie sobie poniekąd gry, jak dostajesz wszystko na start. I się potem odechciewa grać jak dla mnie. Także no, nie popieram takiego zachowania, ale graj sobie jak tam chcesz. No i jeszcze Kuba napisał, że ja na przykład w Robloxie mam skina chłopaka, ale jak gram w Fortnite, to głównie skinami dziewczyn, bo ładnie wyglądają w grze. No i bardzo dobrze, niech sobie każdy gra jakimi tam skinami chce, nie? Grunt, żeby to wam pasowało, czym gracie, nie? Jakimi tam skinami. Dobra. I teraz pytanie, gdzie się kupuje tutaj... Gdzie tutaj teraz sobie kupić jakąś paletę? Okej, proszę Państwa, znalazłem to, co chciałem znaleźć, czyli przyczepkę właśnie na różnego rodzaju jedzonko dla zwierząt. Tylko że teraz pytanie, które chciałbym kupić. Czy od razu największe, jakie jest w tym momencie do zdobycia, czy troszeczkę mniejsze? I przy okazji też pytanie, czy ja będę w stanie to jeszcze przenosić, czy nie będę musiał kupić nowej ciężarówki. Dużo pytań, mało odpowiedzi, nie? Także co my tu jeszcze... Może w sumie kupię sobie taki średni na początek. Taki malutki, ale to też... Nie, dobra, wiecie co? Kupię największy. Ze względu na to, że troszeczkę tych zwierząt na ten moment mam. Bo nie oszukujmy się, mam krowy, kury i owce, a one troszeczkę naprawdę wymagają sporej ilości jedzenia. Dlatego myślę, że to za 200 tysięcy będzie takim odpowiednim sprzętem na moje wymagania, nie? Także zakup. Potwierdź. Ok, kupiłem. Dobrze. To teraz tak. Żeby to pomieścić, to ja będę potrzebował właśnie jakiejś ciężarówki, czy po prostu mi auto same wystarczy? Jak to wygląda? Bo też będę musiał się upewnić, czy... Ale chyba nie będę musiał jakąś ciężarówkę posiadać, no. Już widzę, że chociażby po tym Jak tą paletę trzeba będzie przymocować, to już widzę, że jednak ciężarówka to będzie mój kolejny wydatek. Także jeszcze sobie ciężaróweczkę trzeba będzie kupić. Bo tamtych ciężarówek nawet nie będę ruszył, które aktualnie mam. Bo przypominam, że tamte są od mleka i od mleka czekoladowego, także one są na razie nietykalne. Dobra, kupmy sobie jeszcze taką może ciężaróweczkę za 120 koła. Nie za duża, nie za mała, a po prostu, żeby tylko i wyłącznie służyła nam do tego, żeby tą paletę z paszą tutaj dostarczać, nie? Dobra, także teraz na szybciutko sobie to wszystko odrodzimy w naszej gospodarstwie. Tutaj sobie już właśnie usiądziemy, zamontujemy tą paletę i kupimy dużą ilość właśnie paszy dla zwierząt. Tylko, nie podoba mi się, że ta przyczepka tak trochę dziwnie utknęła, nie? I to teraz nie sposób ją chyba przyczepić. To jest... Kurde, no moment, bo to są same problemy dzisiaj widzę na tym odcinku. No. Ej, nie gadaj, że ta przyczepa jest za mała, by to przymocować. Nawet mi tak nie mów. Dobra, na całe szczęście pasuje wszystko do siebie. Także jestem szczęśliwy, bo nie wydałem pieniędzy na marne. Okej, to teraz, tak jak już zapowiadałem, lecimy sobie po tą paszę, ale teraz w sumie uświadomiłem, czy ja nie będę potrzebował jeszcze jednej rzeczy, żeby przewozić ogólnie te pojemniki z tą paszą, a mianowicie, czy ja nie będę potrzebował... O matko, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Zapomniałem. <laughs> Tak szczerze powiedziawszy. Mogę tylko 4 nosić, tak? Ze sobą. Mhm. No dobra, kup. Musisz posiadać RX50, aby kupić palety. Co to jest RX50 w tym momencie? Jezus Maria, będę musiał aż tyle rzeczy pokupywać, naprawdę? Jest magia jakaś. No dobra, no to kupujemy kolejną rzecz, nie? Na szczęście mnie stać. A co ty w ogóle sprzedajesz, kolego sympatyczny? Aha, ty po prostu tutaj malujesz sobie przyczepki, tak? Dobra. Spoko, spoko. Będę potrzebował RX50, tak? Dobrze pamiętam? Chyba jo. O, wózek widłowy. Dokładnie. Przypomniałem sobie, nie jestem pewny, czy ja nie będę potrzebował wózka widłowego właśnie jeszcze dokupić. Dobra, to teraz pytanie, gdzie... O jest, dobra, wózek widłowy, tak, to jest to. RX50 za 40 tysięcy. No dobra, jak mus to mus, nie?
Jak mus to mus. Dzisiaj, proszę Państwa, miał być taki odcineczek, w którym zajmuję się swoim gospodarstwem, a ja tutaj kasę wydaję aktualnie. No cóż. Czasem trzeba, nie? Też tą kaskę wydawać. Ale w sumie to i dobrze wydaję te pieniądze, bo na dobrą sprawę przynajmniej nie muszę tych pieniędzy trzymać i jakby ten, i marudzić, że nie ma na co wydawać pieniążków, nie? Jeszcze na całe szczęście właśnie mam na co wydawać, także jestem z tego mega zadowolony. Okej, mam teraz no dość dużo palet, powiem wam, z jedzonkiem. Także okej. I teraz jak ja mam to tutaj... Jak ja mam tutaj to przenosić? O Jezus, jeszcze tam... Kurde! Ciężarówko, uspokój się. Nie przeszkadzaj mi w robocie, dziękuję. Okej. Teraz tak, tutaj sobie muszę chyba na to nadziać. R, podnieść palet. Aha, nie mogę. A mogę jednak. Okej. I czy ja mogę właśnie na... Tutaj położyć to, czy nie? Mogę, dobra. Czyli na całe szczęście tak to działa. Super. Super, super, super. Troszkę jestem zabawy. Nie oszukujmy się. Bo przeniesienie tych nasion, jedzenia, cokolwiek będziemy tutaj właśnie tym wozić, troszeczkę to czasu będzie zajmowało. Żeby to wszystko tutaj... Co jest? Aha. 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 Okej. Okej. Fajna gra. Wydupiło mnie. No dobrze, proszę Państwa, także teraz właśnie aktualnie jadę już po ostatnią paletę z żywnością dla zwierząt i powiem Wam, że dzisiejszy odcineczek to totalnie chyba pobił wszystko, nie? Pod ilością błędów i tak dalej, glitchy, etc. Że ja jestem totalnie w szoku, że ta gra tak po prostu czasem potrafi zadziałać. Taką magię po prostu, że wydupia w kosmos moją postać i wszystko, czym ona się ogólnie aktualnie znajduje. No ale udało się na szczęście te pożywienie dla zwierzątek kupić. Udało nam się również kupić właśnie tą przyczepkę na tej na różnego rodzaju nasionka. Także na pewno teraz będę mógł większą ilość nasion oraz właśnie karmy dla zwierząt sobie w tym momencie dostarczać. Także poczyniliśmy malusieńki kroczek na pewno do przodu, żeby nasza farma jeszcze lepiej funkcjonowała. Ale naprawdę te błędy dzisiaj to były masakryczne. Także piszcie śmiało w komentarzach, czy też ogólnie spotkaliście się z tego typu błędami w tej grze. Jestem mega ciekawy właśnie waszych w tym momencie komentarzy. No i co? Ja myślę, że chyba większość rzeczy, które sobie na ten odcineczek zaplanowałem, to udało się wykonać. Także marchewka będzie musiała troszeczkę jeszcze poczekać na swoją kolej, ale spokojnie też ją nam się uda, mam nadzieję, w swoim czasie sprzedać. Ale cóż, myślę, że chyba w tym odcinku to by było już, proszę Państwa, na tyle. Także jeżeli taki odcineczek Wam się spodoba, zostawiajcie oczywiście śmiało łapki w górę, komentarze właśnie pod filmem. Oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka, by być na bieżąco z materiałami. Ja się z Wami będę w tym momencie już żegnał. Także życzę Wam tradycyjnie miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. No i pa pa.